Hi YouTubers, cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Tak, dziś znowu nagrywamy INSTATEST, mam nadzieję, że wam się spodoba. Ostatnio było mnóstwo lajków, mnóstwo komentarzy. Co to będzie za dzisiejszy film? Zobaczcie sami. Fajne, fajne. Okej, moi drodzy, więc czas przetestować, czy to tak naprawdę działa, smakuje, czy tu nie ma znowu ściemy. Zawsze piszecie w komentarzach, jak to zrobić, ale to nie o to chodzi. Mamy odwzorować się, co działo się na filmie, jak to właśnie na filmie jest pokazane, czy nikt nas nie oszukuje, czy nikt nie ściemnia. Nie jak to zrobić, żeby wycisnąć jak najwięcej soku, albo jak to zrobić, żeby to było smaczne. Więc sprawdźmy sami. Dobra, moi drodzy, jak widzicie, wszystkie produkty mamy przygotowane, więc chwila prawdy, czy to tak naprawdę się uda. To tam były jajka, cebula, szczypiorek, ser. O, jeszcze mam inny ser, parmezan, bo stwierdziłem, że oczywiście nie mogłem cheddaru nigdzie znaleźć. Trochę mleka, no i sól i pieprz. Więc zabieramy się do roboty. Jedno jajko. Nie wiem, czy tam były dwa jajka, czy jedno jajko, tego nie pamiętam. Dodajemy trochę mleka. Sera. Jezus, jak ja uwielbiam ser. I parmezan. Pieprz. I sól. Wszystko mieszamy. I teraz do mikrofalówki na minutę. Chwila prawdy, moi drodzy, czy to się to udało, czy nie, uwaga. Udało się, ale nie minuta, tylko dłużej. Musimy na dłużej sadzić. Ale jesteśmy na dobrym tropie. Zobaczcie to. Udało się. Okej, łobuzy, jesteśmy. Jesteśmy tutaj z ziomem z kanału Smash It i przetestujemy, czy ten omlet jest zajebisty. Ładnie pachnie.
Pach, trochę jak skarpety.
Nie wiem, jak twoje skarpety pachną, ale moje tak nie pachną.
Ale zobaczymy.
Yy, jeden błąd jest taki, że trzeba wsadzić kubek na dwie minuty do mikrofalówki, nie na minutkę. Ale zajebiste.
Dobra, no.
Dobre jest. Dobre jest, naprawdę. Moi drodzy, polecam wam. Olga, jak będziesz to oglądała, polecam. Zrób sobie to w domu.
Zajebiste.
Naprawdę zarąbiste. Moi drodzy, jeżeli wam się podobało, dajcie łapeczkę w górę. Wpadajcie też na kanał Smash It, tu możecie kliknąć, będzie filmik. I tam możecie zobaczyć mnie, jak coś rozwala.
Dokładnie.
Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdro, D G! Kuba, widzę, że ci smakuje.
Mhm, pyszne.
Pyszne? Miałeś spróbować, a nie zjeść połowę.
Zat- zatwierdzam. Nie no, ja tutaj masz połowę, ja zjadłem tylko jedną piątą.
<laughs>